Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować montaż rejestratora trasy przód i tył, który wykonaliśmy u mnie w Mototronik. Mamy tutaj Q7, zaraz przed liftem, 2018 rok, która została doposażona w taki oto zestaw Vueroida, model D40-Q2. Kamery tak naprawdę, które montuję już bardzo długo u siebie w firmie, zdobyły moje uznanie po pierwsze ze względu na to, że nagrywają w jakości QHD, 2. Kamera przednia jak i tylna jest naprawdę bardzo małych wymiarów. Zaraz sami zobaczycie, jak to wygląda na samochodzie. Pod uwagę brany był również rejestrator Nordwall. Te rejestratory też montuję. Mam tego Nordwalla zamontowanego u siebie w Audi RS6. Też Wam później pokażę, jak on finalnie wygląda na szybie. Finalnie padło na Vueroida. Auto jest po montażu, nieposkładane plastiki, nieposkładane wnętrze. Chciałem Wam po prostu pokazać, jak wygląda montaż takiego rejestratora, że nie jest to dwa kabelki plus po zapłonie i wszystko działa. Żeby to zrobić ładnie i estetycznie, naprawdę trzeba rozebrać dużo, dużo, jeżeli chodzi o plastiki w samochodzie, dużo wnętrza. Trzeba to wszystko poukładać, pochować, trzeba mieć na uwadze to, że w samochodzie są kurtyny powietrzne, więc te przewody, które są w nadwoziu, muszą być tak poprowadzone, że w razie kolizji, w razie wystrzału jakiejś pirotechniki, kurtyny mają się otworzyć, poduszki mają się otworzyć, przewody mają się nie zaplątać i przy otwarciu deski i przy otwarciu poduszki powietrznej kierowcy też to musi być zrobione tak, żeby kamera, która jest zamontowana z przodu czy przy lusterku, nie spowodowała więcej zniszczeń niż pożytku. Więc przejdziemy teraz od samego przodu do samochodu, od samego przodu samochodu do samego tyłu i zobaczycie sobie, jak wygląda tutaj montaż, jak poprowadziliśmy przewody, jak to ładnie estetycznie wszystko wygląda. Zaczynamy od serca urządzenia, czyli od samego wideorejestratora, od samej puszki. Dochodzi nam do tej puszki cztery przewody, mamy zasilanie, antenę GPS, kamerę przednią oraz kamerę tylną. Urządzenie będzie zamontowane tutaj pod zaślepką deski rozdzielczej, tak aby był dostęp do karty pamięci do samego urządzenia. Instalacja. Mamy w tym miejscu zamontowaną antenę GPS. Zobaczcie, tutaj mamy antenę GPS przyklejoną. Instalacja idzie tutaj obok deski i wchodzi do czarnej puszki, do czarnej skrzynki tak zwanej. Jeżeli chodzi o kamerę przednią, która jest zamontowana w tym miejscu, to instalacja biegnie wzdłuż pasa przedniego i schodzi nam tutaj po słupku przed kurtyną, która się otwiera, tak? Także instalacja nie ma w ogóle kontaktu z pirotechniką i to jest bardzo ważne. Zobaczcie, wzdłuż oryginalnej instalacji wszystko jest poprowadzone, schowane. Przechodząc do kamery tylnej, instalacja biegnie wzdłuż progu samochodu, czyli tak, zobaczcie, jak mamy to ładnie pochowane. Tutaj mamy oryginalną wiązkę samochodu, mamy puszczony przewód do kamery tylnej. Tutaj mamy zasilania, zobaczcie, wszystko mamy ładnie poupinane.
Masa, zasilanie po zapłonie i stałe zasilanie, stałe 12 V, także zobaczcie, bardzo estetycznie, ładnie jest to zrobione. Naprawdę zawsze przykładamy się do tego, żeby raz montaż był poprawny technicznie, dwa, aby montaż był estetycznie też ładnie wykonany. Tutaj mamy dalszą część, czyli mamy puszkę z przewodami. Tą puszką przewody też są prowadzone. Wszystko wzdłuż oryginalnej instalacji i biegnie to nam aż do samego tyłu, zaświecę. Biegnie to aż do samego tyłu, zobaczcie, nawet tego nie widać. I teraz tylna wiązka, tak jak powiedziałem, otwieram klapę. Tutaj jest instalacja już też poukładana, kamera finalnie już przyczepiona, na dodatek przewodu zgubiony w tym miejscu. Pokażę Wam za chwilkę, jak założę plastik. Specjalnie go nie montowałem, abyście widzieli, jak jest wiązka poprowadzona, że to wszystko idzie ładnie wzdłuż oryginalnych przewodów. Zobaczycie, że ta kamera praktycznie jest niewidoczna. Plastik zamontowany, zobaczcie, jest praktycznie maksymalnie przytulona ta kamera do osłony. A po zamknięciu klapy trzeba się dobrze wpatrzeć, żeby zobaczyć tą kamerę. No mamy teraz na przestrzał białą ścianę, więc ona jest, rysuje ta kamera na szybie, ale wyłączając tą niebieską diodę w aplikacji, później przejdziemy do tej aplikacji, to Wam pokażę, jakie są funkcje. Kamera jest praktycznie niewidoczna. I teraz przejdziemy do kamery przedniej. Zobaczycie, jak schowaliśmy ładnie kamerę z przodu. Też jest maksymalnie podsunięta pod sufitówkę. Praca wycieraczki kończy się w tym miejscu. I tak, spotkałem się już z opiniami, że pewne osoby mi komentowały, że tutaj wycieraczka nie pracuje i ta kamera nic nie widzi. Wcale tak nie jest, ponieważ optyka jest tak zbudowana, że mając nawet przykurzoną szybę, tak jak w tym przypadku, optyka nie fokusuje, więc fokusuje to, co jest daleko, więc nawet pomimo tego, że mamy nieprzetartą szybę, kamera fokusuje, tak? Praca wycieraczki kończy się w tym miejscu, więc wszystko to, co jest poniżej, czyli na linii patrzenia soczewki, wszystko mamy wyraźne przetarte, tak? Także tutaj montujemy te kamery, ponieważ one są niewidoczne. Z przodu ta kamera jednak będzie się troszkę rzucać w oczy, a że z racji tego, że mamy nagrywanie parkingowe, nagrywanie szkód, fajnie jak ta kamera jest niewidoczna, można tą diodę włączyć, można ją wyłączyć, żeby mrugała, czy tam migała, jak nazwijcie sobie jak chcecie. Także jeżeli kamera ma być nietransparentna, wyłączacie, ona nagrywa, wykrywa ruch, wykrywa wstrząsy i wykrywa różne dziwne zdarzenia z samochodem typu przechyły, nieprzechyły. Łączymy się z wideorejestratorem poprzez protokół Wi-Fi. Robimy sobie podgląd.
Możemy sobie ustawić odbicie lustrzane, jeżeli chodzi o widok z kamery. Różne funkcje są naprawdę, uwierzcie mi, tego jest dużo, materiał musiałby trwać z 10 minut, jeżeli chodzi o samą obsługę. Aplikacja jest bardzo intuicyjna. Zobaczcie, jak bardzo szeroki kąt jest tej kamery. Widzimy wszystko poza słupkiem A, czyli tą obręcz w pudełku kartonowym. To jest praktycznie szerzej niż słupek A i widzimy prawą stronę, koniec hali, też na wysokości słupka A. Także bardzo szeroki kąt. Jeżeli chodzi o kamerę tylną, jest dokładnie ta sama sytuacja, jest dokładnie ta sama optyka. Zobaczcie, jak bardzo szeroko widzimy. Tutaj jest dolna część klapy i wszystko od klapy do góry jest widoczne z zachowaniem bardzo szerokiego kątu. Tak? Jest tutaj co prawda widać rybie oko, no ale przy szerokim kącie nie da się tego uniknąć. Tak? Jeżeli chodzi o ustawienia, to możecie sobie tutaj, zobaczcie, ustawić próg wyłączenia akumulatora, można sobie ustawić rozdzielczość, można sobie ustawić tryb parkingowy, wykrywanie ruchu, wykrywanie wstrząsów, w jakiej jakości nagrywa, czy nagrywa w night vision, czy ma pobierać mniej prądu, komendy głosowe, różne zdarzenia. Mamy tutaj ustawienia czasu, formatowanie kart i te diody, o których wspominałem, widzicie, można sobie te diody wyłączyć lub włączyć, tak, także ta dioda jest widoczna. Mamy tutaj hasło do Wi-Fi, aby zmianę hasła Wi-Fi, aby niepożądani goście nam tutaj nie zaglądali, nie kukali do nagrań, także można sobie to od razu zmienić. Także jak widzicie, wszystko bardzo intuicyjne i powiem Wam, że jestem zachwycony tymi kamerami, jest to nowy produkt. Jeżeli myślisz o doposażeniu swojego samochodu w wideorejestrator, chciałbyś mieć to tak dokładnie wykonane jak w przypadku tej Q7, zapraszam do kontaktu. Z miłą chęcią wykonamy takie doposażenie dla Ciebie. Wykonamy przy okazji również zabezpieczenie Twojego samochodu przed kradzieżą, wykonamy przy okazji tuning silnika, tuning skrzyni. Tak jak w przypadku tej Q7, tutaj była kompleksowa realizacja, modyfikacja mocy, momentu, ciśnienia oleju, ponieważ jest to silnik z wadą olejową. Mamy tutaj doposażenie właśnie wideorejestrator i jeszcze inne akcesoria. Także zapraszam do kontaktu i życzę Wam dobrego dnia. Cześć.